Witam Was serdecznie. Dzisiaj mniej gadania, więcej pracy, co na pewno cieszy zarówno Was, jak i mnie osobiście. Dziękuję od razu na początku za Waszą aktywność, za to, że poświęciliście chwilę i podesłaliście kilka jakichś tam innych jeszcze rozwiązań. I tutaj niespodzianka. Wybiorę trzy najciekawsze, czy też najbardziej rozbudowane odpowiedzi i będzie wysłana do Was niespodzianka. Skontaktuję się z Wami. Będą to dłuta. Tada! Także warto być aktywnym i brać udział w tych naszych dyskusjach na Dom i Drewno. Ale dobra. Z tego, co ja też poszukałem i też popróbowałem sobie, bo porobiłem jakieś kilka testów, żeby zobaczyć, jakie rozwiązanie będzie dla mnie chyba na, najbardziej jakieś tam odpowiednie. I myślę, że chyba to właśnie, które było pokazane właśnie na fotografii e, tej chyba na banerze na naszej stronie, czyli otwór, wycięte takie wprowadzenie, gdzie będzie wprowadzone dłuto. Te otwory, no niestety będą musiały, musiały być różnej średnicy, ponieważ e, tak jak pokazywałem Wam wcześniej, będą takie dłutka małe zawieszone, ale też będą na przykład takie dłuta zawieszone. No więc jest różnica dosyć spora. Zastanawiałem się też na przykład nad tym, nad tym, jak te dłuta zawiesić. Czy korzystać z tego przewężenia, czy też z tego jak gdyby pierścienia tuż to, na początku rękojeści, czyli możemy to powiesić tutaj na tym, na rękojeści, albo korzystać właśnie z tego miejsca. I chyba, chyba, chyba jednak wybrałem, że będę to robił tak właśnie, żeby na tym drewnie to zawieszać, czyli na rękojeści. Z tego względu, że tak naprawdę też te szerokości no, są tak różne, że ciężko byłoby mi to dopasować. Jedynie chyba przy tych dłutach na Rexa one mają jeszcze zupełnie inaczej to zrobione. Tu jest takie okucie metalowe, trochę inaczej niż wszystkie inne, ale no myślę, że sobie jakoś tam poradzę. Także wybrałem, tutaj będzie chyba lepiej widać na tle ściany, to rozwiązanie. Myślę, że będzie najprostsze, nie będzie, nie będzie jakieś bardzo skomplikowane. <clears throat> Dobra, co mam pod ręką?
Przygotowałem sobie tak naprawdę tylko dwie deski. Jedną szerszą, ona ma oczywiście najbardziej poszukiwana rzecz zawsze w stolarni. Miarka i ołówek. To ile by tego nie było, zawsze jest za mało i zawsze gdzieś to wetnie. Dobra, jedna deska ma trzynaście i pół centymetra, druga sześć i pół. Na długość one mają sto dwadzieścia osiem centymetrów. To będzie deska, która będzie przyczepiona do ściany. Tak jak mówiłem, te kable troszeczkę będą upchnięte jeszcze w lewo. Druga deska będzie przyczepiona tutaj. Ale żeby nie było tak prosto i żeby to nie było takie toporne bardzo, jeszcze myślałem o tym, żeby podfrezować tą deskę, gdzie będzie, gdzie będą te otwory, żeby zebrać trochę tą krawędź frontową górną, że tak powiem, przednią górną, żeby ją troszeczkę zaoblić, żeby nie było takie to bardzo toporne. Więc tutaj najpierw jeszcze pójdę na frezarkę, żeby to zebrać. Zresztą zobaczycie, co będę robił po kolei, będę to omawiał, także zabieramy się do roboty. Pierwsza rzecz, frezowanie tej górnej przedniej krawędzi. Po krótkich testach pomyślałem, że taki frez z takim profilem będzie dosyć ciekawie wyglądał. Zawsze to jakaś będzie po prostu gra świateł, yy, jakichś tam blików na, na tej krawędzi obłej. Ta krawędź ostra też tam rzuci jakiś cień i myślę, że powinno być fajnie. Zawsze to po prostu jakieś tam dodatkowe wykończenie. Widać, że ktoś trochę więcej popracował niż tylko na wszystko na prosto, więc taki frez wykonam. Wyszło, myślę, że bardzo ładnie. Ta krawędź wizualnie od razu się odchudziła też. O to też mi chodziło. No to kolejnym krokiem będzie może jeszcze zerkowanie tej dolnej krawędzi.
Czas zabrać się za trasowanie. Jakieś uwagi? No, po pierwsze fajnie, żeby te wszystkie dłuta, jeśli by się oczywiście udało, żeby one były w mniej więcej e, tych samych lub też podobnych odległościach między sobą. Co będzie dosyć trudne, bo zobaczcie rękojeści tych dwóch dłut. No, zupełnie inna grubość, szerokość, wiadomo, że to dłuto też jest szersze, więc no nie będzie to takie proste. No, trzeba będzie żmudnie jechać jedno po, po drugim. Yy, wyznaczyć na przykład, że te dłuta najmniejsze na przykład co trzydzieści milimetrów, a tamte na przykład co pięćdziesiąt milimetrów, więc znaleźć jakieś kilka wymiarów, które będą powtarzane na całej długości deski. Co jeszcze? Eee, też wezmę pewnie największe dłuto i trzeba będzie zobaczyć, jak daleko będzie można je cofnąć. No bo ono będzie w innym miejscu, a te maluchy też w innym miejscu, więc tu prawdopodobnie wyznaczę wspólną linię, wspólną oś jak gdyby dla otworów, wzorując się na tym naj, e, najgrubszym czy też najszerszym dłucie, gdzie rękojeść będzie największa. Co jeszcze? Wykonam to tak, że jeśli będę miał już tą oś wspólną, będę miał drugą oś dla otworu, to zanim wytnę ten otwór jeszcze, dorysuję jeszcze dwie równoległe linie do otworu, po to, żeby wyznaczyć sobie te krawędzie rozcięcia, jak gdyby e, tego, tego wejścia, jak gdyby dłuta w to miejsce otworu, w to miejsce zawieszenia. No nic, to biorę się do roboty. Zobaczycie, jak Tada! Zobaczcie. Wycięte jest. Zostało mi jeszcze jakieś dwadzieścia centymetrów do wykorzystania. Zostawię to, nie będę tego ucinał na wszelki wypadek. Założę się, że mówię, za parę miesięcy coś się urodzi i jeszcze coś tam będzie można dowiercić w razie czego. Co teraz? No, większość krawędzi jest prawie że idealna, ale część jest takich, że no tutaj na przykład te od spodu, no trzeba teraz wziąć papierek i, i trochę po, pozałamywać te krawędzie. No więc znowu chwila takiej pracy średnio przyjemnej, manufaktura i te, i te krawędzie trzeba wyczyścić.
Wszystko poszlifowane. Wygląda to już naprawdę fajnie. <clears throat> Czy to jest koniec i możemy to montować? No jeszcze trochę. Jeszcze chwila cierpliwości. Teoretycznie można byłoby połączyć tą półkę z tymi plecami po prostu na wkręty, ale, ale myślę, że ciekawsze i znowu ładniej będzie wyglądało, jeśli zatnę te plecki na powiedzmy, te plecy mają dwadzieścia milimetrów, czyli na przykład jak zatnę z trzynaście milimetrów czy tam piętnaście w głąb, zostawię kawałek materiału i to osadzę jak gdyby w głąb tych pleców. Myślę, że to będzie też mocniejsze, ponieważ będzie się wtedy opierało to już o te plecy. Także teraz chwila na, na piłę, e, na pilarkę stołową za mną stoi już i, i zrobimy taki uskok po prostu w materiale. No moi drodzy, prawie gotowe. Zobaczcie, pozacinane. Tutaj trochę piła przypaliła, ale to będzie zasłonięte przez tą poziomą deskę, więc okej. Yy, jeszcze tak sobie pomyślałem, że zerkuję tą górną krawędź i dolną. No i nasz element na ścianę gotowy. To co, nawiercę trochę otworów. Oczywiście tak, żeby nie, nie trafić w stół.
Kleił tego jeszcze nie będę. Yy, tak jak widzieliście, tam jeszcze zostawiłem ten yy, miejsce na jakieś dodatkowe, yy, dodatkowe dłuta, więc wolę mieć możliwość rozebrania tego. No dobra, lecimy. No i tada! Wygląda nieźle. Wszystko się ładnie dociągnęło. Yy, co jeszcze? No oczywiście jakoś to trzeba umocować do ściany. A tutaj już nie ominę yy, tego, żeby nie było tego widać. Więc chyba też nie będę za bardzo kombinował. W, roz, w różnych, w, w równych odstępach, tam gdzie przypadnie to na e, słupie, czyli tutaj po sztyftach widzę, gdzie są belki w ścianie. No niestety tutaj słupa nie ma, bo jest tu, więc tutaj będzie raz, dwa, trzy. Myślę, że po jednym wkręcie to na pewno wystarczy, więc żeby tego też za dużo nie dawać. To co? Chwila prawdy. Przykręcamy do ściany.
Żeby przykręcić do ściany, no muszę oczywiście wziąć jedną z najdłuższych dłut i zobaczyć. Tutaj jest gdzieś najszerzej, czyli pewnie gdzieś tu. Jak to wysoko zamontować? Jeszcze tylko sprawdzę, czy aby to jest najdłuższe, ale chyba tak. Ok. Poziomica w dłoń. Ok, powinno pasować. No oczywiście nie będę tego przykręcał jeszcze na stałe. Yy, muszę to zdjąć. Minimalnie jeszcze wyszlifować w kilku miejscach, bo widziałem, że jeszcze gdzieś tam e, może palec się zatrzymać. No i oczywiście trzeba to wykończyć. Myślę, że tutaj na, na, na te egzotyki nie ma nic innego, nie ma nic lepszego niż olej po prostu. Zwykły, bezbarwny. I tak też to wykończę. To wtedy też nabierze kontrastu, będzie, będzie po prostu brązowe. No i to chyba będzie wszystko z tej realizacji. Mam nadzieję, że się Wam to podobało. Mi to przysporzyło sporo frajdy, taka praca. Takie, takie rzeczy uwielbiam i, i mogę robić całymi dniami. No ale nie mogę, maluchy czekają, żona również i, i trzeba po prostu się zwijać do domu. Dziękuję Wam za uwagę. Podeślę jeszcze oczywiście zdjęcia, jak to już wygląda po wykończeniu. Też to będziecie widzieli nieraz to jeszcze w tym kadrze filmowym tutaj. Także do zobaczenia. Cześć.